Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Przychodzę do Was dzisiaj z przepisem. Zaraz Wam powiem, co to będzie, ale zanim zaczniemy, dwie ważne informacje. Jedna taka dobra, jedna zła. Zła, może zaczniemy od dobrej. Teraz przy zakupie Thermomixa dostajecie wspaniały prezent. Możecie robić sobie wodę z bąbelkami. O szczegóły możecie mnie pytać, wszystko Wam opowiem. A druga niestety ta gorsza, bo zapewne część z Was już o tym wie, a część nie. Cena abonamentu za Cookidoo wzrasta. Słuchajcie, tu wiem, że rozpęta się burza komentarzy, ale kochani, ja nie mam na to wpływu i niestety ja nie mogę nic z tym zrobić. Także no ja wiem, że nie jesteście zadowoleni, bo cena już była dosyć wysoka i będzie jeszcze drożej, jak to mówią. No ale dobra, cieszmy się tym, co mamy. Pamiętajcie, że możecie dzielić konta, tak? Także do tej pory tak było. Nie wiem, jak będzie po zmianach, ale póki co jest taka możliwość. No i dzisiaj przepis. Przepis na śniadanie albo na kolację bardziej. I to będą grzanki z salsą pomidorową, awokado i jajkiem na miękko. Słuchajcie, ten obrazek, jak ja widzę, to już jestem głodna, już mi się chce jeść, więc postanowiłam, że zrobię ten przepis, chociaż od razu mówię, ja się długo na niego czaiłam i jeszcze go nie robiłam. Więc robimy to razem. No i tak, stopień trudności łatwy, czas przygotowania 15 minut, całkowity 25 i tu wychodzi 6 porcji, tak? Czyli 6 kromek, nie wiem jak to nazwać. No i zaczynamy. Do naczynia miksującego wrzucamy 2 ząbki czosnku. Słuchajcie, do tego przepisu będzie służył opiekacz albo patelnia taka grillowa. Jeśli tego nie macie, możecie spokojnie użyć piekarnika. Także każdy może to zrobić. Tak samo jak ja powtarzam, wszystkie przepisy, które ja robię, możecie robić też bez Thermomixa, chociaż ja to też powtarzam, z Thermomixem jest łatwiej i szybciej. Chociaż tu też może być burza, bo nie wszyscy tak twierdzą. No ale dobra, każdy ma swoje zdanie na jakiś tam temat i ja to szanuję. Zakładamy miarkę z pokrywą, 3 sekundy, obroty 8, rozdrabnianie czosnku. No i gotowe. I teraz tak, ten nasz czosnek przekładamy do miseczki i dodajemy do niego 2 łyżki oliwy. I wyobraźcie sobie, że nawet mam oliwę, żeby nie było. Udało mi się, tego czosnku nie ma za wiele, więc trzeba go sobie naprawdę dobrze zgarnąć. Chociaż wiadomo, że dalej będziemy, a nie, będziemy gotować teraz jajka, więc ten czosnek tak naprawdę no wylejemy. Także dobrze zgarniamy tu czosnek, zalewamy go oliwą i odstawiamy. Poczekajcie, ja sobie tu naprawdę ogarnę to i zaraz do Was wracam.
Oliwa przygotowana, wymieszana z czosnkiem, odstawiamy i słuchajcie, lecimy dalej. Do naczynia miksującego dajemy jaja. 6 schłodzonych jaj, bo właśnie tu wiem, że też macie problem z gotowaniem tych jajek, więc posłuchajcie tego uważnie. Do naczynia dajemy jaja i tu bardzo ważny moment. Musimy dolać wody, ale dopiero jak pojawią się jaja, dolewamy wody do litra. Czyli w pierwszej kolejności jaja, potem dolewamy wody do tej podziałki, która tam jest. Może nie wszyscy jeszcze wiedzą, bo nowi użytkownicy Thermomixa mogą nie wiedzieć, że w środku jest podziałka na litry. I tutaj do pierwszego punkciku do litra dajemy te jaja, zamykamy, nakładamy koszyczek i gotujemy te nasze jajka. Na programie miękkie. Nie bardzo miękkie, tylko miękkie. No potrwa to chwilę, bo będzie to trwało około 10 minut, ale jak już się jajka ugotują, to już naprawdę pójdzie szybko, już jesteśmy na ósmym kroku. Jajka już się ugotowały i słuchajcie, jak już się ugotują te jajka, to musimy szybko je przelać zimną wodą, żeby przerwać proces gotowania. Tak jest napisane w naszych wskazówkach. Więc tak, w momencie, kiedy Thermomix już Was woła, że jajka ugotowane, płuczemy je zimną wodą, zalewamy zimną wodą, żeby już więcej się nie gotowały, żeby nie zrobiły się twarde. A my lecimy dalej z naszym przepisem. Oczywiście wiadomo, że Thermomix trzeba umyć, no bo po gotowaniu jajek, no to on nie wygląda fajnie, zresztą chyba nie chcielibyście takiego czegoś mieć w potrawie. Także wylewamy wodę, myjemy Thermomix i lecimy dalej z przepisem. Do naczynia miksującego wrzucamy pomidory. Pomidory muszą być pozbawione tych naszych nie ziarenek, tylko no tak, nasionek. Ja zostawiam z nasionkami. Wykroiłam tylko ten taki twardy środek, nie? I tu tak, 400 gramów pomidorów, do tego 10 liści bazylii. Słuchajcie, bazylia to jest coś, co po prostu dotknie się i ona już przepięknie pachnie, więc wrzucamy tutaj bazylię. Niesamowity jest ten zapach. Dobra, 10 listków, nie wiem nawet sama ile już rzuciłam, ale dobra, zostawiamy tak. No i do tego tradycyjnie sól, pieprz, pół łyżeczki soli, 1/4 łyżeczki pieprzu. Zakładamy miarkę razem z pokrywą i tu miksujemy. Miksujemy to przez 5 sekund na obrotach 4. Ja już się zabieram za awokado jeszcze, tak? No Thermomix jest szybszy niż ja, więc jeszcze do końca nie zdążyłam. Aha, przełożyć do koszyczka i odstawić do osączenia, czyli musimy się pozbyć tego naszego soku. Jak ja tu już sobie patrzę, no to ten listek 1 czy 2 mi się tutaj powiesiły na ściance, więc ja sobie, wiecie co, zrobię to jeszcze raz. Chociaż nie. Dobra, zostawię tak. Zobaczcie, jak fajnie wygląda taka mieszanka. Właśnie jest kawałek listka.
Dobra, odsączamy ten sok, ale szkoda mi tego soku. Dobra, zostawimy na talerzyk, bo tak naprawdę to jest sok pomidorowy, który można nawet sobie wypić, słuchajcie. Więc tutaj to sobie spłynie na talerzyk. No taki sok pomidorowy z przyprawami już i z bazylią. Dobra, lecimy dalej w koszyczku. I teraz mamy tak, dwa awokado, około 300 gramów. Czy ja będę miała tyle, to nie wiem, ale zaraz zobaczymy. Mam dwa, ale wagowo się okaże. No trudno, będzie tak jak będzie, tak? Rzucam, o, skórka się tu, nie, jest dobrze. No jest 100, nie 100, tylko jest 80, prawie 90. Takie fajne, dojrzałe. Leciutko odchodzi od skórki. Dobra, jeszcze jedno. I lecimy dalej. Zaraz już powiem Wam, że ja już się nie mogę doczekać, już mi ślinka cieknie. Dobra, zrobię to awokado i do Was wracam. Udało mi się to awokado, ale mam 270 gramów, no ale dobra, jest około 300, więc zostaje, no powiedzmy, że jest proporcja zbliżona. Sok z cytryny, 10 gramów soku z cytryny, świeżo wyciśnięty, taki najlepszy. Jeszcze troszkę. O, i pestki wpadają. Pamiętajcie, możecie pozbyć się pestek, wyciskając sok na pokrywę. No ale przecież ja Wam to mówię, a robię co inne przecież. Także, dobra, jest, mamy to. No i znowu przyprawy. Tradycyjnie sól, pieprz, już Wam mówię w jakiej ilości. 1/4 łyżeczki soli. Do tego 1/4 łyżeczki pieprzu. No i zakładamy miarkę z pokrywą. I rozdrabniamy 5 sekund, obroty 4. Można też w razie czego przedłużyć pracę Thermomixa, żeby powstała taka pasta. No i teraz tak, ja już rozgrzewam swoją maszynkę, możecie rozgrzać piekarnik, możecie rozgrzać patelnię. To mówię, to robicie tak naprawdę na różnych urządzeniach, możecie, każdy z Was sobie z tym poradzi. Zaraz, bo ja już oczywiście przeleciałam dalej. Pastę zmieliłam jeszcze raz, bo były za duże kawałki, więc zmieliłam jeszcze raz, jest trochę drobniejsza. I teraz tak, 6 kromek białego chleba posmarować z jednej strony przygotowaną pastą. No i znowu, nie pastą, tylko oliwą z oliwek z czosnkiem. Ja tu mam ciemne pieczywo, także ja sobie użyję ciemne, a dlaczego nie? Także smarujemy ten nasz chlebek właśnie tym czosnkiem. Ja tu nie będę smarowała wszystkich, bo tak naprawdę chcemy zobaczyć tylko efekt. No i teraz tak, za pomocą pędzelka jest posmarowane. Przyłożyć na mocno rozgrzaną płytę grillową, opiekać z każdej strony, aż się zrumieni, czyli ja, o, widzicie, już się tu rumieni.
No i teraz każdą grzankę posmarować awokado, rozłożyć salsę pomidorową. O, przecież jeszcze salsa pomidorowa nam tu została właśnie z sokiem. No dobra, na razie przełożę ten chleb. No i do tego dajemy jajka, także wyciągamy talerzyk i będzie pysznie. Słuchajcie, będzie pysznie. Ja już się nie mogę doczekać, już nie wiem, co tu zrobić, ale myślę, że no, już jest opieczony chlebek. Zobaczcie, jak tutaj się dzieje, co tu się dzieje. Dobra, najpierw awokado. Najpierw awokado. O. Jejku, już słuchajcie, ślinka już mi cieknie dosłownie. Dobra, mamy awokado. Nie, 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 wróć pani. Teraz tak, łyżka, łyżka jest. Do tego dajemy naszą salsę. No ja muszę wam to pokazać. Muszę wam to pokazać, tylko chyba tu naciapię sobie wszędzie. Ale to nic. Mamy awokado, rozkładamy naszą salsę pomidorową. I na wierzch dać ugotowane jajko. Słuchajcie. Tak. I o, jeszcze gdzieś tu skorupkę widzę. Dobrze, że wam pokazałam to. I tak przygotowane kanapeczkę możecie jeść. Słuchajcie, chcę wam pokazać. Nie wiem, czy to tak będzie widać. Jest, rozpływa się. Zobaczcie, jak rozpływa się przecudownie moje jajeczko. No i co, kochani, no robimy takie grzaneczki. No i tak naprawdę możemy jeść. Jeszcze popruszyć troszeczkę pieprzem mielonym. Bardziej do dekoracji. No, dawaj pieprz. Nie wiem, czy to zobaczycie, czy się sypie. O. I jest przepysznie. I ja już to muszę spróbować, bo już nie mogę wytrzymać. Tylko obawiam się, że... O. Słuchajcie, patrzcie, to jest to. Róbcie przepyszne śniadanie albo kolację. Kochani, ja już uciekam, bo ja już nie mogę wytrzymać. Także warto zrobić takie grzanki. Polecam z całego serca grzanki z salsą pomidorową, awokado i jajkiem. Smacznego i do zobaczenia chyba w niedzielę.